Dziś obchodzimy święto świętego Grzegorza Wielkiego, wielkiego papieża i doktora Kościoła, którego mądrość i świętość prowadziły lud Boży w czasach udręki. Ten święty papież, znany jako Wielki, ze względu na swoje niezwykłe dzieło pasterskie, został wybrany przez Boga, aby reformować Kościół, bronić wiary katolickiej i być latarnią w ciemnościach swoich czasów. Jego życie było żywym świadectwem miłości Chrystusa do Jego Kościoła, a z nieba nadal potężnie wstawia się za wszystkimi, którzy służą świętej Matce Kościołowi. Ten dzień jest naznaczony szczególną łaską Najwyższego. Niebiosa otwierają się wyjątkowo, aby zsyłać błogosławieństwa na Kościół powszechny i na naszego Ojca Świętego Papieża. Święty Grzegorz Wielki ze swojego tronu niebieskiego przedstawia Panu wszystkie pilne potrzeby Kościoła w tych trudnych czasach. Dziś jego wstawiennictwo jest potężniejsze niż kiedykolwiek, aby osiągnąć pilne cuda, które umocnią naszą wiarę katolicką. Wiemy, że Kościół stoi w obliczu wielkich prób. Złe siły furią atakują dzieło Boże, zamieszanie rozprzestrzenia się wśród wiernych, a wiele serc odwraca się od prawdy katolickiej. Z żalem widzimy osłabienie wiary w wielu miejscach. Ataki na autorytet papieski i podziały zagrażające jedności, której Chrystus pragnął dla swojego Kościoła. Nasze serce cierpi, widząc tak wiele zaginionych dusz i tak wiele wyzwań, przed którymi stoi nasza święta Matka Kościół. Święty Grzegorz Wielki doskonale rozumie te zmagania, ponieważ przeżył je w swoim pontyfikacie. Zna ciężar odpowiedzialności pasterskiej, udrękę o duszę, ból widzenia atakowanej wiary. Dziś, w tym szczególnym dniu, wyciąga swoje potężne ręce, aby wstawiać się przed Bogiem Wszechmogącym o każdą potrzebę Kościoła. Jest gotowy przedstawić tronowi boskiemu nasze pilne prośby o Ojca Świętego, o kapłanów, o nawrócenie oddalonych i o triumf wiary katolickiej. To jest moment, w którym wszystko może się zmienić dla naszego Kościoła. Cud, którego oczekujemy dla umocnienia wiary katolickiej, jest bliżej niż myślimy. Dziś niebiosa są otwarte, aby zsyłać nadzwyczajne łaski na Kościół powszechny. Święty Grzegorz Wielki ma moc osiągania pilnych cudów, których potrzebujemy w tych czasach. Połóż rękę na sercu i zamknij oczy. Powtórz głośno z żarliwą wiarą. Święty Grzegorzu Wielki, ufam, że cud dla Kościoła jest już w drodze. Zanotowaj tę frazę jako publiczny akt wiary. Ten czyn przyciąga łaskę Bożą i przygotowuje Twoją duszę na przyjęcie błogosławieństw, które Bóg chce zsyłać na swój Kościół za wstawiennictwem tego wielkiego świętego. Przygotuj swoje serce, ponieważ ta modlitwa może być początkiem największego cudu dla naszej świętej Matki Kościoła. Nadszedł Twój moment wstawiennictwa za Kościół.
Niebiosa są otwarte. Cud, którego Kościół potrzebuje, czeka na niego dzięki potężnemu wstawiennictwu świętego Grzegorza Wielkiego. Święty Grzegorzu Wielki, chwalebny papieżu i doktorze Kościoła, dziś przychodzimy do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei. Ty, który został wybrany przez Najwyższego, aby prowadzić swój lud w czasach udręki, Ty, który swoją niebieską mądrością zreformowałeś świętą Matkę Kościół i odważnie broniłeś prawdy katolickiej, dziś prosimy Cię, abyś rozciągnął swój płaszcz ochronny nad nami. Znamy Twoją wielkość, święty Ojcze, ponieważ całe Twoje życie było żywym świadectwem nieskończonej miłości Chrystusa do Jego Kościoła. Z wysokości nieba, gdzie cieszy się wiecznej obecności Pana, wiemy, że nadal czuwasz nad wszystkimi, którzy służą świętej Matce Kościołowi. Twoje wstawiennictwo jest potężne przed tronem Najwyższego, a Twoje serce pasterskie nadal bije dla każdej duszy, która szuka prawdy. W tym szczególnym dniu czujemy Twoją bliską obecność, Twoje kochające spojrzenie, które zatrzymuje się na każdej potrzebie Kościoła powszechnego. Ty, który znałeś ciężar odpowiedzialności papieskiej, Ty, który stawiłeś czoła burzom swoich czasów z niezachwianą wiarą, dziś prosimy Cię, abyś był naszym szczególnym wstawiennikiem. Święty Grzegorzu Wielki, pasterzu pasterzy, ilustrowanym doktorze wiary katolickiej, dziś składamy w Twoje święte ręce wszystkie nasze prośby o Kościół. Wiemy, że Twoje serce płonie miłością do Chrystusa i do Jego niepokalanej oblubienicy. Od momentu, gdy przyjąłeś boskie wezwanie do służby jako wikariusz Chrystusa na ziemi, Twoje życie stało się nieustanną ofiarą za zbawienie dusz i umocnienie wiary. Teraz w chwale niebieskiej Twoja moc wstawiennictwa się pomnożyła, a Twój głos dociera bezpośrednio do miłosiernego serca Boga Ojca. Ten dzień jest naznaczony szczególną łaską Wszechmogącego, święty Grzegorzu Wielki. Niebiosa otwierają się wyjątkowo, aby zsyłać obfite błogosławieństwa na Kościół powszechny i na naszego Ojca Świętego, papieża. Z Twego tronu niebieskiego przedstawiasz Panu wszystkie pilne potrzeby, przed którymi stoi Kościół w tych tak trudnych czasach. Twoje wstawiennictwo zyskuje nadprzyrodzoną siłę, boską moc, która może przenosić góry i zmieniać zatwardziałe serca. Dziś bardziej niż kiedykolwiek Twój głos rozbrzmiewa z mocą w uszach Najwyższego. Czujemy w naszym duchu, że coś wielkiego dzieje się na wysokościach. Aniołowie nieba przygotowują się do zejścia z przesłaniami nadziei i pociechy dla Kościoła walczącego. Święty Grzegorzu Wielki, Ty, który znasz boskie tajemnice, Ty, który kroczysz w wiecznym świetle Boga, wiesz, że ten moment jest szczególny, jedyny w swoim rodzaju, opatrznościowy. Łaski, które Pan chce zsyłać na swój Kościół, znajdują w Tobie doskonały kanał idealnego wstawiennika, który wie, jak przedstawić każdą prośbę tak, aby poruszyć miłosierne serce Ojca Wiecznego. Kościół potrzebuje pilnych cudów, święty Grzegorzu, a Ty masz moc ich osiągnięcia. W swoich czasach stawiałeś czoła schizmom, herezjom i zamieszaniu doktrynalnemu, ale nigdy nie straciłeś wiary w to, że Chrystus chroni swój Kościół. Dziś, gdy widzimy tak wiele podobnych wyzwań, Twoje doświadczenie i Twoja mądrość stają się światłem na naszej drodze. Z nieba organizujesz armię wstawiennictwa, mobilizujesz świętych i aniołów, aby Kościół otrzymał nadzwyczajne łaski, których tak bardzo potrzebuje. Twoje serce pasterskie bije w unisonie ze świętym sercem Jezusa, a razem przygotowujecie cud, który zmieni te czasy próby w czasy triumfu. Święty Grzegorzu Wielki, nie możemy ukryć przed Tobą bólu, jaki odczuwamy, widząc tak trudne chwile, przez które przechodzi nasza święta Matka Kościół. Złe siły atakują z przemocą dzieło Boże, siejąc zamęt wśród wiernych i odwracając wiele serc od katolickiej prawdy, którą Ty broniłeś z taką miłością. Z smutkiem widzimy, jak wiara słabnie w wielu miejscach na świecie, jak kwestionowany jest autorytet papieski, który Ty pełniłeś z taką świętością i jak podział zagraża tej świętej jedności, której Chrystus pragnął dla swojego Kościoła. Nasze serce bardzo się udręcza, kontemplując tak wiele dusz zagubionych w ciemnościach błędu. Wiatry obcych doktryn wieją z siłą, próbując zdezorientować wiernych, podobnie jak to miało miejsce w Twoich czasach, święty Ojcze. Moralny relatywizm rozprzestrzenia się jak zaraza, powodując, że wielu katolików zapomina o niezmiennych naukach Kościoła. Środki masowego przekazu stale atakują naszą wiarę, wyśmiewając nasze święte tradycje i przedstawiając jako przestarzałe wieczne wartości Ewangelii. Młodzi odchodzą od sakramentów, rodziny się rozpadają, a sekularyzm posuwa się naprzód, jak niszczycielski tsunami, które zmiata wszystko, co jest święte na swojej drodze. Ale ty, święty Grzegorzu Wielki, doskonale znasz tę bitwę, ponieważ przeżyłeś ją we własnej osobie. Wiesz, co to znaczy bronić wiary, gdy wszystko wydaje się stracone, zachowywać nadzieję, gdy ciemność wydaje się zwyciężać światło. Twoje serce pasterza doświadczyło tego samego bólu, jaki odczuwamy dzisiaj, widząc rozproszone, zdezorientowane owce, atakowane przez dzikie wilki, które przebierają się za baranki. Dlatego ufamy, że z nieba rozumiesz naszą udrękę i przygotowujesz boską odpowiedź, której nasz Kościół tak bardzo pilnie potrzebuje. Święty Grzegorzu Wielki, Ty doskonale rozumiesz te zmagania, ponieważ przeżyłeś je intensywnie podczas swojego pontyfikatu.
Znasz przytłaczający ciężar odpowiedzialności pasterskiej, ten święty ciężar, który oznacza czuwanie nad milionami dusz i podejmowanie decyzji, które wpływają na wieczny los wiernych. Doświadczyłeś w swoim własnym sercu udręki o zagubione owce, ból widzenia atakowanej wiary wewnątrz i na zewnątrz Kościoła, stałą troskę o utrzymanie jedności stada Chrystusowego pośród burz. Twoja szlachetna dusza cierpiała, widząc jak herezje myliły prostych ludzi i jak możni tego świata próbowali wykorzystać Kościół do własnych celów. W swoich czasach stawiałeś czoła barbarzyńskim inwazjom, niszczycielskim epidemiom, bolesnym schizmom i korupcji niektórych duchownych. Widziałeś, jak świat wydawał się walić w gruzy i jak wielu traciło nadzieję pośród chaosu. Jednak nigdy nie straciłeś zaufania do obietnicy Chrystusa. Bramy piekielne nie przemogą Kościoła mego. Twoja niezachwiana wiara stała się twierdzą dla wszystkich, którzy cię otaczali, a twoja pasterska mądrość oświecała najciemniejsze ścieżki. Zreformowałeś liturgię, zorganizowałeś działalność charytatywną, broniłeś doktryny i napisałeś arcydzieła, które do dziś karmią wiarę milionów katolików. Teraz w chwale niebieskiej Twoje zrozumienie się udoskonaliło, a Twoja moc wstawiennictwa pomnożyła się nieskończenie. Już nie dźwigasz na swoich barkach ciężaru ziemskich decyzji, ale możesz poświęcić całą swoją energię duchową na wstawiennictwo przed Bogiem o potrzeby Kościoła. Twoje modlitwy docierają bezpośrednio do serca Ojca, bez przeszkód i ograniczeń, z którymi zmagałeś się na ziemi. Dlatego wiemy, że dziś, w tym szczególnym momencie, wyciągasz swoje potężne ręce, aby przedstawić tronowi boskiemu każdą z naszych pilnych próśb. Święty Grzegorzu Wielki, w tej świętej chwili czujemy, jak Twoje potężne wstawiennictwo uruchamia się z nadzwyczajną siłą przed tronem Najwyższego. Przedstawiasz teraz samemu Bogu Wszechmogącemu każdą pilną potrzebę naszej świętej Matki Kościoła, każdą prośbę, która wypływa z serc wiernych, którzy kochają Chrystusa i Jego niepokalaną oblubienicę. Twój głos rozbrzmiewa na niebiosach z autorytetem, który daje Ci Twoja świętość, z mocą, którą nadaje Ci Twoje doświadczenie jako wikariusza Chrystusa na ziemi. Aniołowie słuchają Twoich próśb i przygotowują się do zejścia z boskimi odpowiedziami, których tak bardzo oczekujemy. Widzimy duchowo, jak zwracasz się do Ojca Wiecznego, wstawiając się szczególnie za naszym Ojcem Świętym, papieżem, prosząc, aby został umocniony niebieską mądrością, aby był chroniony przed wszystkimi atakami wroga, aby był oświecony w każdej decyzji, którą musi podjąć dla dobra Kościoła Powszechnego. Prosisz również o wszystkich kapłanów świata, o tych, którzy pozostają wierni swojemu powołaniu, i o tych, którzy zbłądzili. Twoje serce pasterskie obejmuje każdego z nich, przedstawiając Bogu ich zmagania, ich pokusy, ich potrzeby duchowe i materialne. Twoje wstawiennictwo rozciąga się jak płaszcz ochronny nad całym Kościołem walczącym. Prosisz o nawrócenie oddalonych, o powrót synów marnotrawnych, którzy oddalili się od domu ojcowskiego. Przedstawiasz Panu imiona tych, którzy stracili wiarę, tych, którzy popadli w błąd, tych, którzy zostali uwiedzeni przez fałszywe doktryny tego świata. Twoja miłość pasterska nie zna granic, a z nieba organizujesz kampanię wstawiennictwa, która mobilizuje wszystkich świętych, aby łaska Boża dotarła do ostatniego zakątka ziemi i dotknęła każdego serca, które się zatwardziało. Święty Grzegorzu Wielki, to jest moment, w którym wszystko może się zmienić dla naszej świętej Matki Kościoła. Czujemy w najgłębi naszego jestestwa, że cud, którego tak bardzo oczekujemy dla umocnienia wiary katolickiej, jest bliżej niż myślimy. Niebiosa pozostają otwarte na oścież, aby zsyłać nadzwyczajne łaski na Kościół powszechny, a Ty jesteś uprzywilejowanym kanałem, którego Bóg wybrał, aby te błogosławieństwa dotarły do nas. Twoja moc wstawiennictwa osiąga nadprzyrodzone wymiary w tym szczególnym dniu i wiemy, że masz zdolność osiągania pilnych cudów, których potrzebujemy w tych tak trudnych czasach. Duch Święty porusza się z odnowioną siłą na obliczu ziemi, a Twoje wstawiennictwo ułatwia, by jego przemieniająca akcja dotarła do każdego serca, które jest otwarte na przyjęcie łaski. Wiatry z nieba przynoszą powiew odnowy duchowej, przebudzenia uśpionej wiary, umocnienia nadziei, która wydawała się zaginiona. Z Twego uprzywilejowanego miejsca w chwale niebieskiej koordynujesz razem z Najświętszą Maryją Panną i wszystkimi świętymi kampanię wstawiennictwa, która wstrząśnie fundamentami piekła i sprawi, że zadrżą wszystkie siły zła, które atakują Kościół. Nadeszła godzina przemiany, święty Grzegorzu Wielki, a Ty jesteś jednym z głównych instrumentów, których Bóg użyje, aby ją dokonać. Zatwardziałe serca zaczną mięknąć pod wpływem Twojego wstawiennictwa. Zdezorientowane umysły znajdą jasność w katolickiej prawdzie, a zagubione dusze ponownie usłyszą głos dobrego pasterza, który wzywa je z powrotem do owczarni. Ogień Ducha Świętego rozpali się z nową siłą w sercach wiernych, a zobaczymy, jak Kościół powstaje ze swoim splendorem i czystością, której Chrystus pragnął dla swojej ukochanej oblubienicy od początku czasów. Święty Grzegorzu Wielki, z sercem pełnym wiary i ufności w Twoje potężne wstawiennictwo, błagamy Cię, abyś otrzymał od Najwyższego ochronę i umocnienie, których nasza święta Matka, Kościół Powszechny, tak bardzo potrzebuje. Proś Pana, aby rozciągnął swój płaszcz ochronny nad każdą diecezją, każdą parafią, każdą wspólnotą katolicką, która stara się pozostać wierna naukom Chrystusa.
Niech Duch Święty odnowi swoim boskim ogniem żar wiary we wszystkich ochrzczonych, od najprostszych wiernych po najwyższych hierarchów Kościoła. Niech katolicka prawda jaśnieje tak intensywnym światłem, aby rozproszyć wszelkie ciemności błędu i zamieszania, które otaczają tak wiele dusz w tych czasach. Wstawiaj się szczególnie o nawrócenie wszystkich tych, którzy oddalili się od wiary swoich ojców, święty Grzegorzu. Módl się za letnich katolików, którzy stracili żar pierwszych czasów, za tych, którzy zostali uwiedzeni fałszywymi obietnicami świata, za tych, którzy popadli w relatywizm moralny, który tak bardzo szkodzi duszom. Przedstaw tronowi boskiego miłosierdzia imiona naszych oddalonych krewnych, naszych przyjaciół, którzy stracili wiarę, naszych braci, którzy żyją tak, jakby Boga nie było. Niech Twoje wstawiennictwo będzie jak sieć, która wyciągnie ich z przepaści grzechu i zwróci ich do miłości Ojca. Błagamy również o świętą jedność Kościoła katolickiego, o tę jedność, o którą Chrystus prosił Ojca w swojej kapłańskiej modlitwie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Proś Pana, aby uleczył wewnętrzne podziały, aby uleczył rany spowodowane skandalami, aby przywrócił zaufanie wiernych do swoich pasterzy. Niech Kościół odzyska swój pierwotny splendor, swoje niepokalane piękno, swoją ewangelizacyjną siłę, która podbiła D L A Chrystusa cały świat. Niech wszyscy katolicy świata zjednoczą się w jednym głosie, aby głosić chwałę Boga i rozszerzać Jego królestwo aż do krańców ziemi. Święty Grzegorzu Wielki, pasterzu pasterzy i kochający Ojciec wszystkich kapłanów, wnieś do nieba nasze szczególne prośby o wszystkich świętych ministrów, którzy służą przy ołtarzu Pana. Proś Ojca Wiecznego, aby zsyłał obfite błogosławieństwa na każdego prezbiterium, który celebruje świętą mszę, który udziela sakramentów, który głosi Słowo Boże z wiernością i miłością. Niech otrzymają siłę Ducha Świętego, aby pozostali mocni w swoim powołaniu, szczególnie w tych czasach, gdy kapłaństwo jest atakowane i pozbawiane prestiżu przez siły zła. Niech znajdą w modlitwie i Eucharystii pożywienie duchowe, którego potrzebują, aby wytrwać w swojej hojnej służbie duszom. Wstawiaj się również za tymi kapłanami, którzy przechodzą przez chwilę kryzysu, którzy odczuwają ciężar samotności, którzy walczą z pokusami świata, ciała i diabła. Przedstaw Panu ich udręki, ich wątpliwości, ich cierpienia, aby otrzymali boską pociechę i łaskę wytrwania.
Módl się szczególnie za starszych kapłanów, którzy poświęcili całe swoje życie służbie Kościołowi, aby ich ostatnie lata zostały uwieńczone pokojem i świętością. I nie zapomnij w swoim wstawiennictwie o młodych kapłanach, aby wzrastali w mądrości i świętości i stali się prawdziwymi alter Christus, którzy rozpalą serca miłością Boga. Święty Grzegorzu Wielki, wiemy, że przyszłość Kościoła zależy w dużej mierze od powołań kapłańskich i zakonnych. Dlatego błagamy Cię, abyś otrzymał od Pana żniwa, aby posłał licznych i świętych pracowników do swojej winnicy. Niech pojawią się młodzi, hojni ludzie, gotowi pójść za wezwaniem Mistrza, którzy porzucą wszystko z miłości do Chrystusa i Jego Kościoła. Proś, aby katolickie rodziny ponownie widziały kapłaństwo jako największy zaszczyt, jaki syn może otrzymać, i aby rodzice wychowywali swoje dzieci w otwartości na wolę Bożą. Niech seminaria rozkwitną autentycznymi powołaniami, a formatorzy niech mają potrzebną mądrość, aby rozróżniać i kształtować serca przyszłych kapłanów. Święty Grzegorzu Wielki, ilustrowany doktor wiary katolickiej, wzniesiemy do Ciebie naszą najgorętszą prośbę, abyś otrzymał ostateczny triumf katolickiej prawdy nad wszystkimi siłami błędu, które atakują Kościół. Proś Pana Wszechmogącego, aby światło Ewangelii jaśniało z taką intensywnością, aby rozproszyć wszelkie ciemności herezji, sekularyzmu i relatywizmu, które mylą tak wiele dusz w naszych czasach. Niech niezmienna doktryna Świętej Matki Kościoła będzie głosiła z odwagą ze wszystkich ambon świata, a wierni na nowo odkryją piękno i prawdę nauk katolickich, które Ty broniłeś z takim zapałem podczas swojego pontyfikatu. Wstawiaj się szczególnie o nawrócenie wszystkich zatwardziałych serc, które zamknęły się na łaskę Bożą. Przedstaw tronowi boskiego miłosierdzia tych, którzy uczynili z ateizmu swoją religię, tych, którzy popadli w materializm i żyją tak, jakby to życie było wszystkim, co istnieje. Módl się również za tych, którzy zostali uwiedzeni fałszywymi duchowościami, destrukcyjnymi sektami, pustymi filozofią, które obiecują szczęście, ale przynoszą tylko pustkę i rozpacz. Niech Twoje wstawiennictwo będzie jak promień światła, który przenika najbardziej zaciemnione sumienia i budzi je do osobistego spotkania z Jezusem Chrystusem, jedynym Zbawicielem świata. Święty Grzegorzu Wielki, wiemy, że diabeł nieustannie pracuje, aby siać zamieszanie doktrynalne wewnątrz samego Kościoła. Dlatego błagamy Cię, abyś otrzymał od Ducha Świętego dar rozeznania dla wszystkich wiernych, aby wiedzieli, jak rozróżniać między prawdziwą katolicką doktryną a fałszywymi naukami, które przebierają się za postęp i nowoczesność.
Niech zakończy się raz na zawsze zamęt, który tyle szkody wyrządza prostym duszom, i niech ponownie rozbłyśnie jasność doktrynalna, która charakteryzowała Kościół w najpiękniejszych momentach jego historii. Niech wszyscy katolicy na całym świecie zjednoczą się w jednej wierze, jednej nadziei i jednej miłości, pod pewnym przewodnictwem następcy Piotra. Święty Grzegorzu Wielki, nasze serca napełniają się nieskończoną wdzięcznością wobec Ciebie za tak potężne wstawiennictwo, które wyjednałeś dla naszej świętej Matki Kościoła. Wiemy, że przedstawiłeś przed tronem Najwyższego każdą naszą prośbę, każdą łzę wylaną z bólu na widok atakowanego Kościoła, każde westchnienie nadziei na jego odnowę i umocnienie. Twoja pasterska miłość ogarnia cały Kościół powszechny, a z nieba nadal pełnisz swoje papieskie posłannictwo w wymiarze nadprzyrodzonym, który przekracza granice czasu i przestrzeni. Dziękujemy Ci, święty papieżu, że nigdy nie porzuciłeś oblubienicy Chrystusa, którą tak umiłowałeś na ziemi. Potwierdzamy naszą absolutną wiarę, że cuda, o które prosiłeś dla Kościoła, są już w drodze. Mocno wierzymy, że Ojciec Niebieski wysłuchał Twojego wstawiennictwa i przygotowuje nadzwyczajne odpowiedzi na te pilne błagania. Niebiosa poruszają się na korzyść Świętej Matki Kościoła i wkrótce ujrzymy widzialne przejawy mocy Boga działającego przez Twoje niebiańskie pośrednictwo. Nasza nadzieja umacnia się na myśl, że masz moc przemieniać serca, nawracać grzeszników, uzdrawiać podziały i przynosić pokój tam, gdzie panuje konflikt. Całkowicie ufamy, że Twoje wstawiennictwo wyjedna Kościołowi duchową odnowę, której tak bardzo potrzebuje w tych czasach. Ponownie wyznajemy naszą niezłomną wiarę w Bożą opiekę, która nigdy nie opuści Kościoła katolickiego, gdyż tak obiecał nasz Pan Jezus Chrystus, mówiąc: bramy piekielne go nie przemogą. Ty, święty Grzegorzu Wielki, jesteś żywym dowodem na to, że Bóg zawsze powołuje świętych w najtrudniejszych chwilach, aby prowadzili i chronili swój lud. Przygotowujemy nasze serca na przyjęcie obfitych błogosławieństw, które mają się wylać na Kościół powszechny, i zobowiązujemy się być wiernymi narzędziami tej odnowy, która już rozpoczęła się w niebie, a wkrótce objawi się na ziemi. Święty Grzegorzu Wielki, powierzamy Twojej niebiańskiej opiece nasze życie, nasze rodziny, naszą wspólnotę parafialną i cały święty Kościół. Niech Twój płaszcz świętości okrywa nas we wszystkich chwilach próby. Niech Twoje wstawiennictwo umacnia nas, gdy nasza wiara słabnie, a Twój przykład miłości do Chrystusa niech nas inspiruje do życia każdego dnia jako prawdziwi katolicy, oddani Ewangelii. Z nieba nadal czuwaj nad nami wszystkimi a szczególnie nad tymi, którzy najbardziej potrzebują Twojej ochrony, chorymi, udręczonymi, prześladowanymi z powodu wiary oraz wszystkimi, którzy walczą, aby pozostać wiernymi nauce Kościoła pośród wrogiego świata. Uproś nam łaskę wytrwania na modlitwie, w częstym przyjmowaniu sakramentów i w braterskiej miłości, która powinna charakteryzować wszystkich uczniów Chrystusa. Niech nasza wiara będzie jak płomień, który nigdy nie zgaśnie. Niech nasza nadzieja będzie jak bezpieczna kotwica w burzach życia, a nasza miłość jak Twoja, ofiarna, hojna, całkowicie oddana służbie Bogu i bliźniemu. Święty Grzegorzu Wielki, wieczny pasterzu naszych dusz, prosimy Cię, abyś wstawiał się za nami teraz i w godzinie naszej śmierci, abyśmy pewnego dnia mogli spotkać się z Tobą w chwale nieba i na wieki śpiewać pieśni uwielbienia Barankowi, który nas odkupił swoją najdroższą krwią. Amen. Drodzy bracia w wierze, z całego serca dziękujemy Wam za wspólne odmówienie tej szczególnej modlitwy do świętego Grzegorza Wielkiego. A jeśli to wstawiennictwo poruszyło Twoje serce i umocniło Twoją wiarę, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić żadnej z potężnych modlitw, które mogą przemienić Twoje życie duchowe. Podziel się tym nagraniem z rodziną i przyjaciółmi, aby oni także mogli otrzymać błogosławieństwa świętego Grzegorza Wielkiego i nie zapomnij napisać w komentarzach swojej szczególnej intencji, abyśmy mogli włączyć ją do naszych modlitw. Już za chwilę na Twoim ekranie pojawi się kolejna cudowna modlitwa, która nadal będzie napełniać Twoją duszę pokojem i nadzieją. Niech Bóg hojnie Ci błogosławi.